Cześć kochani, chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Oczywiście to poza takimi oczywistymi życzeniami, jak życzenie Wam zdrowia, czy dobrych relacji z bliskimi, czy tym, żebyście wytrwali w swoich postanowieniach i gdzieś rozpisali przede wszystkim na kartce swoje postanowienia noworoczne i trzymali tą kartkę gdzieś pod ręką i raz na jakiś czas do niej zajrzeli, czy te postanowienia re- realizujecie, czy już możecie coś odhaczyć, że jest zrealizowane, to chciałbym Wam życzyć takich kilka rzeczy bardzo być może nie, nieoczywistych na, na ten moment, życzenia, których no, raczej nikt nie składa. No jednym z takich, z takich rzeczy jest to, żebyście podejmowali samodzielne decyzje, żebyście na nikogo nie zrzucili winy, że ktoś przez kogoś podjęliście jakąś złą decyzję. Jesteśmy wszyscy dorośli, musimy sami podejmować decyzje i wziąć za swoje życie odpowiedzialność.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć wszystkim zdrowia, odnalezienia pasji, wytrwałości w dążeniu do polepszenia swojego życia, inwestycyjnie na pewno braku chciwości, nauczenia się, by czerpać małą łyżeczką, politycznie byście nie dali się zniewolić lewakom i byście pamiętali, że dobro zwycięża, tylko musimy wspólnie nad tym jeszcze trochę popracować. Wszystkiego dobrego.
Moi drodzy Państwo, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia pragnę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wszelkiego ciepła,
Bitcoina po pięćdziesiąt tysięcy za rok!
miłości, radości spędzenia czasu w rodzinnym gronie i żeby ten czas przetransformował Was, przyniósł Wam pokój, nadzieję i miłość.
Druga taka rzecz, której też bym chciał Wam życzyć, to to, żebyście jak najszybciej odcinali się od ludzi, którzy są gdzieś w Waszym środowisku toksyczni, jeżeli oczywiście tacy są, jeżeli takie osoby są i przeszkadzają Wam, czy rozwijać się, czy po prostu Was ograniczają, to jak najszybciej się od nich odetnijcie i zobaczycie, że Wasze życie stanie się o wiele, o wiele lepsze.
Kochani, w tych zmiennych czasach życzę Wam oczywiście otwartości na nowe rzeczy. Kiedyś słyszałem, że jedyną stałą jest zmiana, stąd też nie bójmy się. Niejedno wspólnie przeszliśmy, stąd też bez problemu pójdziemy jeszcze dalej. Otwartości na zmiany i też oczywiście pogody ducha, bo optymizm może nam tylko pomóc, a na pewno nie zaszkodzić.
Życzę Wam zdrowych, wesołych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia i jak najbardziej udanego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, szczególnie pod kątem inwestycji.
Chciałbym Wam życzyć, żebyście wykorzystywali okazję, żebyście nie marnowali czasu, żebyście wysypiali się, żebyście przestali oglądać wiadomości czy słuchali radia w samochodzie, bo i tak te wiadomości prędzej czy później ktoś Wam opowie, czy ktoś Wam to streści, czy, czy o tym już słyszeliście, więc szkoda na to marnować swojego czasu. Lepiej wziąć jakąś książkę do ręki, posłuchać jakiegoś fajnego audiobooka w samochodzie. No i tego właśnie Wam życzę na kolejny dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Takie odnowienie w nowym roku, żeby nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był dużo, dużo lepszy dla Was, dla Waszych rodzin, A także dla wszelkich Waszych planów i żeby spełniały się Wasze marzenia.
Wszystkiego najlepszego!
Nie wystarczy.
Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz szczęścia.
Wszystkiego najlepszego i chłodnej głowy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jeżeli chodzi o inwestycje.